Cześć wszystkim, z tej strony DawSon, witam was w kolejnym unboxingu. W tym unboxingu rozpakujemy sobie iPhone'a trzynaście mini. Zapraszam do oglądania. Także zajmijmy się rozpakowywaniem. Na początek zajmiemy się iPhone'em trzynaście mini, czyli gwoździem programu, że tak to powiem. Co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć na pewno to, że to jest mój pierwszy iPhone. W ogóle. Pierwszy iPhone, bo przez większość czasu yy, byłem osobą, która zdecydowanie wolała Androida, zdecydowanie, aczkolwiek tym razem postanowiłem, że może coś tym razem spróbuję czegoś nowego i w związku z tym, że chciałem spróbować czegoś nowego, wybór padł na iPhone'a trzynaście i dokładnie model mini w wersji sto dwadzieścia osiem giga. Także może nie będę przedłużał dalej, tylko przejdźmy do rozpakowywania. Mamy pudełko, mamy tutaj iPhone'a trzynaście mini, wersja kolorystyczna Midnight bodajże. Tak wygląda przód pudełka. Tutaj nie mamy, że iPhone czy coś tutaj na przodzie pudełka, mamy tylko, że telefon, tu te-, telefonu. Tak wygląda przód pudełka. Dół pudełka wygląda tak, mamy tutaj znaczek Apple. Po lewej stronie pudełka mamy iPhone. Po prawej stronie także mamy napis iPhone. I z góry mamy znaczek Apple'a. Z tyłu pudełka znajdziemy, yy, przede wszystkim informację, że to jest iPhone trzynaście mini, designed by Apple in California, assembled in China. Tutaj mamy pod spodem zawartość opakowania. Mam tutaj informację, że, że zawiera iPhone'a trzynaście mini oraz kabel łączący, gniazdo U S B C oraz Lightning. Zasilacz oraz słuchawki bez słuchawki sprzedawane osobno. Czyli tak, nie ma ładowarki, nawet słuchawek w środku. Yy, Technologie komórkowe G S M, U E T S, L T E oraz pięć G lub sześć gigaherców, Wi-Fi, Bluetooth, N F C oraz G P S. Niektóre funkcje nie są niedostępne we wszystkich regionach i zależą od komórkowego antenowego oraz sieci komórkowej dostawcy usługi. Informacje o L T E oraz pięć G na stronie informacje dodatkowe, no i tam strona. Pod spodem mamy, pod spodem mamy informację, że to jest iPhone trzynaście mini, model, e, w kolorze Midnight, sto dwadzieścia osiem giga. Na dole mamy, na dole mamy Apple I N C.
i znaczki. Jeśli chodzi o pudełko, to byłoby wszystko. Czas otworzyć pudełko i sprawdzić zawartość. Wow. Pierwsza rzecz, którą tutaj mamy, to nasz iPhone, który jest fabrycznie zaklejony z takim, z taką oto folijką, z oznaczeniami przycisków. Właśnie to mamy Apple I N C, taka folijka. Ale jeżeli chodzi o, to, o ten telefon, naklejałem folię, którą zaraz zobaczycie. Tak wygląda iPhone trzynaście mini. On jest dosyć mały telefon, to jest dosyć mały telefon, bardzo zresztą poręczny, to na pewno. Tu mamy oczywiście szybkę, specyfikacja iPhone'a, tak zobaczcie gdzieś, w którymś, gdzieś tam w rogu będzie specyfikacja dokładniejsza iPhone'a. Mamy tutaj notcha, kamerkę, tu mamy oczywiście tutaj te rogi, tutaj mamy, tutaj mamy grube dosyć, nieco w Androidowych, chociaż to Androidowych nawet i podobnie, chociaż mogę się mylić, ramki. Z lewej strony mamy tutaj przycisk Power, według tego to jest Power, tak? To jest przycisk Power, tak, to jest przycisk Power. Z góry nic nie ma, tu mamy ekran i tu mamy kamerkę. Z dołu mamy port, na którym znajdziemy Lightninga. Z lewej strony znajdziemy przycisk do pogłaśniania, pociszenia. Tył wygląda tak. Tył telefonu jest, wygląda mi na szklany oraz mamy dwie kamerki, latarka i tu mamy znaczek Apple'a. Jeśli chodzi o trzymanie dłoni, co prawda mam dłonie typu, no tego typu dłonie mam, powiedzmy średnie, powiedzmy średnie dłonie mam. Pomimo tego, że mam takie średnie dłonie, to myślę, że telefon będzie bardzo kompaktowy na pewno. Na pewno bardzo poręczny. No i jeżeli chodzi o trzymanie telefonu w ten sposób, też będzie wygodny. Wydaje mi się, więc nie będzie tu żadnych problemów. Dobrze, oprócz telefonu znajdziemy kabel Lightning. Lightning. Jest on zafoliowany w ten sposób. Otwórzmy go sobie. Dobra. Pachnie nowością. Z przodu mamy Lightninga. Tu mamy z dołu U S B C. Kabel się świetnie układa. No i mamy tutaj malutki, malutkie pudełeczko, taki folderek Designed by Apple in California. I co w środku znajdziemy? W środku znajdziemy standardową zawartość. Pierwsze, po pierwsze to igiełka do wsadzenia karty SIM.
I mamy papierkologię. I co w papierkologii znajdziemy? Tu mamy króciutką instrukcję, ale to jest naprawdę, słuchajcie, maleńka instrukcja. Zobaczcie. To jest naprawdę malutka instrukcja. Może nikt tego nie czyta, ale tak, pokrótce. Jak to wygląda. Częstotliwości. Inne szmery, bajery. Tu mamy w wersji chyba czeskiej? Czeskiej chyba? Albo rumuńskiej? Nie wiem. Mogę się mylić. No i mamy w języku wiadomo jakim, nie będę mówił. No i na końcu, tak jak zwykle Apple dodaje, chociaż dla mnie to jest nowość, a z tego co widziałem, to dla Apple norma, naklejka <laughs> Apple. Poważnie. Nie no, dosyć okej. Dosyć okej. To może i w jakimś tam, w jakiś tam sposób to jest zrozumiałe, zrozumiałe, jeśli chodzi o iPhone'a, o Apple'a. Na razie póki co to włożę. Tu nie ma nic, nie da się nawet tego, tego wyciągnąć tego. Yy, więc tak na razie wygląda to wszystko. To schowam sobie. A więc to był unboxing iPhone'a trzynaście mini. Przynajmniej tutaj tego telefonu. Teraz sobie przejdziemy do rozpakowania akcesoriów, więc iPhone na bok. I pierwszy z akcesoriów, który musiałem dokupić niestety, była wtyczka ładująca do iPhone'a. I przejdźmy sobie do unboxingu. Mamy tutaj pudełko, przy pudełka Apple, U S B C, dwadzieścia volt power adapter, raczej watów, przepraszam. dwadzieścia watts power adapter. Z góry nie ma nic. Z dołu mamy Apple, mamy tu Apple Power Adapter, Made in China, Apple California. Na prawym boku pudełka mamy, że jest kompatybilna z Apple Watchem, z iPhone'ami oraz iPadami. Na lewej stronie nie ma nic, tylko jakieś tam te napisy. No i tył pudełka, tył pudełka. Jeszcze tak, mamy tu informację, że to jest dwudziestowatowa kostka ładująca U S B C. U S B C, no i ładujemy. No i to tyle, jeśli chodzi o pudełko. Teraz czas je otworzyć. Co ciekawe, nie trzeba żadnych nożyczek. Mamy tutaj od razu folikę, którą możemy zerwać. Ułatwić.
otwieranie. No i otwórzmy i sprawdźmy zawartość. W środku mamy kostkę ładującą, zapakowaną dosyć ładnie. Mamy także i masę papierokologii, do której przejdę za chwilę, chociaż mimo, że to jest naprawdę mało istotne. Tu mamy Apple I N C, możemy to sobie rozerwać. I tak wygląda ładowarka od iPhone'a. Tu widać nawet jest Apple, U S B C. A i tu jeszcze jest druga folijka na dole. No i dobra, no i tak to wygląda. No i mamy papierkologię, tak jak wspomniałem, papierkologię. Pierwsza z nich to jest instrukcja. I to mam napisane, jak ładować. Jak ładować, tutaj kompatybilność z modelami i reszta innych pierdół. Ciekawy jestem tylko, czy jest w języku polskim. Mamy angielski, jest francus, jest, czekajcie, jest francuski, niemiecki, hiszpański, włoski, szwedzki, tego nie wiem, co to jest. O, jest polski. Jest polski na trzy, od trzydziestej drugiej strony się zaczyna, jakby ktoś pytał. Druga to jest specyfikacja, ale mało istotne. I trzeci to jest gwarancja, też mało istotna. Więc na razie teraz to sobie odkładam na bok, ładowarkę. No i ostatnio, chociaż mniej ważne, to case na telefon. Jest to case marki Gooseberry, a dokładnie chyba Mercury, ale ma akcesoria spod marki Gooseberry, Jelly w czerwonym. Mamy tu pudełko, mamy tu case, mamy tutaj, że iPhone trzynaście mini, pięć przecinek cztery cala. Tu mamy chyba naklejkę oryginalności, certyfikat. Tu mamy sam case, mamy tutaj Mercury Corporation i że to jest T P U Soft Shell. Z prawym prawym mamy kod Q R, z lewej mamy, nie mamy nic, logo. Z tyłu mamy Jelly, tu mamy Product Specifications, Factors, Time. No tu mamy, że to jest Jelly Made in China. No wiadomo. No i czas otworzyć case'a. Case'a otworzyć. W środku mamy case'a. Tak wygląda case, przód. Tył wygląda tak. No dosyć nawet ciekawie. A przymierzę sobie do iPhone'a teraz obecnego mojego i zobaczę, czy pasuje. Pasuje. Zobaczcie. Tak wygląda przód, tak wygląda tył. Zrobię to ja Wiadomo, że to jest tutaj iPhone. A więc to unboxing iPhone'a trzynaście mini. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli chcecie, możecie napisać jakiś komentarz. Trzymajcie się i cześć.